Cześć, tu Wiktor Hodowca, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj tak nietypowo, ponieważ jesteśmy w piwnicy, zaczynamy w piwnicy. Jak oglądaliście poprzedni film, to pod koniec mówiłem, że będzie film związany z tarczowym, więc jest to oto ten film. Yy, dzisiaj jest chyba piątego marca, więc może zaraz przejdźmy do tego tarczowego. Tu nic się nie zmieniło. Tu gołębie będę już przenosił dzisiaj. I tak. Tu jest ten tarczowy samczyk. O, tu jest. I przechodząc obok niego mamy samicę, która dzisiaj do mnie przyszła. Jest to młoda samica. Podobna do niego, tylko taka bardziej żółta. Jaśniejsza. Je, i, i, tak jak chciałem, nie ma zaciągów póki co. Nie wiadomo, czy jej nie, nie wyrosną, bo to też zależy jak bywa. Ale tak się prezentuje. Przyszła do mnie no, z dwie godziny temu. Będę ją wabił z tym samcem, żeby była para. O, tak się ona prezentuje. O, taka jaśniejsza troszkę. Taka samiczka. Powiem wam tak, że dla mnie to jest gołąb, którego szukałem już z półtorej roku, ponieważ tamtą samicę od tego samczyka mi padła na zawał. Po prostu y, któregoś y, dnia wchodzę do budy, patrzę, a tu samica siedzi na jajkach i jest po prostu sztywna. Na wystawie nie było tarczowych, ani jednych, tylko były takie duże tarczowe, które mi się nie podobają. Ta jest taka, no, nie jest jakaś bardzo mała, ale nie jest y, duża. Taka, jakie lubię. O, taka samica. No i tu wam jeszcze pokażę, czym do mnie przyszła. W takim pudełku do mnie przyszła. O, nie jest jakoś duże, ale w sumie też dużo miejsca nie trzeba chyba na takiego gołębia. Tu ma jakiś, o, ten, trociny. Tu dziury są, o. No więc w sumie to tyle, jeśli chodzi o tego gołębia. Więc widzimy się jeszcze u góry u gołębi. Ja już jestem u gołębi, ale jeszcze przed tym jak e, wam je pokażę, sobie je puścimy. O, tamte już otworzyłem z innych bud.
O, tu już chodzą gołębie. Trochę ich wyleciało. Ale tu przejdźmy, bo widzę, że trochę się boją. Tu jeszcze mamy Andaluzy. Więc tak. Tu dalej krasy nie ma jajek, ale już się ganiają. Tu dalej jest jajko tej krasej samicy. I tak, tu mamy młodego. Urósł już. Powiem wam tak, że z dnia na dzień coraz bardziej rośnie. Już za niedługo będę musiał go obrączkować. I przy okazji w sumie mogę wam pokazać obrączki, ile mam. Przyszły do mnie obrączki z miesiąc temu, ale jeszcze wam nie pokazałem, bo w sumie zapominałem. A na białe dalej mi nie przyszły, dalej nie ma do odbioru. Więc w sumie dziwne trochę. Tu jeszcze mamy Andaluza. Siedzi. Nie wiem, czy widać jajka. Chyba nie, ale są jajka. Więc tu jeszcze przejdziemy dalej. Krymki tu sobie siedzą. Murzynów. Wyląkł się młody. O, widzimy go. Tu młody mamy. Mamy młodego. Przed chwilą się wyląkł. Więc bardzo dobrze. Pierwszy młody biały. Tamten co był, niestety przemarzł. Więc już jest drugi młody. Nawet się nie spodziewałem. Tu też pewnie będą się lęgły na dniach. Na dole, o, tu biały siedzi. I ta samica. A nie, to już jest samczyk. Powiem wam, że pierwszy raz widzę tego samca od tej samicy. Wcześniej go nie widziałem. Nie wiedziałem, z czym to jest. Jest to młody samczyk. E, nawet chyba wiem, po których gołębiach. Jest to po... Zaraz może wam pokażę, jak będą w budzie. Więc... Tu jesteśmy u góry. O, z tego co widzę są. Na razie tu włączymy światło. Samica jeszcze nie zniosła jajka.
Ale w sumie można powiedzieć, że ta nie zniosła, ale inna zniosła. Tu już są dwa jajka u tej samiczki. I tak, ten gołąb jest po tych gołębiach, po samczyku z osiemnastego roku i po tej samiczce z dwunastego. Samczyk siedzi na jajkach. Dwa jajka są. Ta samiczka też już się przygotowuje do zniesienia drugiego, bo widać, że po prostu jest z jajkiem. Tu je puściłem, żeby sobie pochodziły, ale jeszcze wam nie pokazałem białych, ozdobnych. Więc ogólnie tak, wchodząc po prawo mamy jajka srebrniaka i tu są krymki. Tak jak wam mówiłem, u krymków zrobiłem roszadę, więc tu są murzyny. Tu newka dalej ma jedno jajko. U murzynów są krymki. Tu jeszcze paś, pasiakom wstawiłem miskę. Tu są jajka jeszcze. No więc w sumie tak to wygląda. Tu gołębie sobie siedzą. O, tu jeszcze ich chodzi kilka. O. W sumie to jest taki bardziej film, żeby wam pokazać, że przyszła mi tarczowa. Chyba że jeszcze będzie coś cieka- ciekawego, to wam pokażę. A jak nie, no by było na tyle w dzisiejszym filmie. Widzimy się za niedługo.